Dzisiaj e, taką ciekawostkę chciałam tutaj Wam zaprezentować. Mianowicie mm, mamy szczególny czas, w którym e, wszyscy jesteśmy zainteresowani uwalnianiem z ciężarów życia. E, wielu z nas wierzy w obciążenia karmiczne jako należące do nas i należące do naszych przodków. Natomiast jeżeli podejdziemy do tego w zupełnie inny sposób, a mianowicie uprzytomnimy sobie, że całe to życie i wszystko, co tu się dzieje, to jest wyraz harmonicznych, czyli określonych parametrów wibracyjnych, częstotliwości, to wtedy jakby możemy przyjąć taką koncepcję, bo żyjemy w świecie koncepcji, <laughs> że karma, która jest rozumiana jako coś do odpracowywania przez bardzo wiele postaci, ta karma to są nakładki, inaczej mówiąc, miazmatyczne. W homeopatii się zresztą używa tego określenia miazma i leki miazmatyczne, co oznacza to samo, co karmiczne. To samo, co obciążenia jakieś, a, które się nazywa, nazywa rodowymi. Ale tak naprawdę mm, to te obciążenia <laughs> rodowe to są po prostu oprogramowania sztuczne nałożone w obrębie tej matrycy. Nałożone na oprogramowania osobowe. I teraz jeżeli weźmiemy pod uwagę, że wszystko, co dzieje się w tej przestrzeni, jest w obrębie scenariusza osobowego, czyli energia doświadcza rozdzielenia na jakieś cząstkowe elementy, czyli na odosobni- życie odosobnione w, w postaci, zindywidualizowanej postaci. Ojej, zapętliłam się strasznie z tymi określeniami, ale mamy wrażenie, że jesteśmy indywidualnymi postaciami, a jest to jedna energia niepodzielna, która wydaje się, że występuje w postaci osób. No i oczywiście dla wielu może to być mm, kompletnie koncepcja do odrzucenia. No i jest to zrozumiałe, bo umysł nie funkcjonuje w kategoriach niedualności, tylko w kategoriach podziału, dualności i konieczności walki o przetrwanie. Więc jakby nie zdziwi się, że w tym momencie ktoś ze złością wyłączy ten, ten przekaz, czy jak to tam nazwać, po prostu wypowiedź. Myślę, że jeżeli rezonujesz po prostu z tego typu spojrzeniem, czyli może niezbyt standardowym, i wiesz, że wszystko jest częstotliwością, absolutnie wszystko, i twoje nastroje, które nie są twoje, ale wydają się być twoje, i twoje karmy, których naprawdę nie musisz odpracowywać, ani um, siedzieć w konfesjonale i mówić o swoich grzechach. Nie. To są wszystko, to jest tak zwany mindfuck wygenerowany przez mind control. <laughs> No i teraz, co nie oznacza, że jakby, znaczy z jednej strony zgodzenie się może oznaczać utratę wiary we wszystko i depresję. Z drugiej strony zgodzenie się na przebieg tej bajki może oznaczać bawienie się w obrębie częstotliwości tej bajki. A więc ja, powiedzmy sobie, wybieram tą drugą opcję, cały czas podkreślając, że poprzez pryzmat umysłu to tak zwane wiedzenie o życiu jest również w obrębie scenariusza i wszystko, co tu się dzieje, jest w obrębie jakichś ideologii, scenariuszy, więc um, bawmy się dobrze. Natomiast to, co gdzieś tam głęboko do nas przemawia i czujemy jakby poprzez kolejny zmysł niewypowiedziany, to um, wydaje mi się, że to jest jedyna, jedyne, jedyna słuszna droga, że tak powiem, chociaż nie ma żadnych dróg. Czyli jedyna słuszna droga, kierując jakby kierunkowskazy, które nam coś pokazują, gdzie nam się wydaje, że dobrze czynimy. Tak jak teraz wszyscy płuczą zęby, płuczą zęby olejem kokosowym. No i jest poczucie, że dobrze czynimy, no i czynimy. Oczywiście nikt tego ani nie udowodnił, ani nie, bo nie ma takiej możliwości, ale jest koncepcja, w której umysł się, krótko mówiąc, tej koncepcji przyczepił i w związku z tą koncepcją ma uczucie, że się czuje dobrze. Ja może do tego w ten sposób będę podchodzić, bo jakby tutaj też jest przestrzeń, um, przestrzeń szukania ostatecznej prawdy, której i tak nigdy nikt nie znajdzie, bo jest to po prostu niemożliwe. Yy, ale yy, chodzi nam generalnie o dobrostan i poczucie, yy, poczucie jakiegoś rodzaju uwolnienia. Yy, uwolnienia, a więc yy, krótko mówiąc, mniej cierpienia. Yy, czyli Poszukiwanie metod. Ja, jak wiecie, jestem zatopiona totalnie w nurcie muzycznym, dźwiękowym, wibracyjnym, więc wiadomo, że wszystkie bajki, które będę opowiadać, to będzie się przejawiać w tej przestrzeni. Mm, I albo dołączasz do mnie, bo też tak czujesz i czujesz się z tym dobrze, lepiej, albo po prostu szukasz innych dróg, innych bajek. I tak bym do tego podeszła. Ja się głównie koncentruję na kamertonach, bo jest to sprzęt um, po prostu ta łatwy, stosunkowo tani, jeżeli porównujemy do wszystkich innych sprzętów um, używanych w szeroko rozumianej dźwiękoterapii, a więc jest to sprzęt najtańszy, nie psujący się ym, i, ym, i fajnie działa, i fajnie działa. I przy pomocy tego sprzętu, um, oczywiście odpowiednio nastrojonego, my możemy wprowadzać częstotliwości matrycy, w której się prezentujemy, czyli w której się manifestujemy. A tą matrycą jest matryca planetarna. I to wcale nie chodzi o to, że tutaj są jakieś planety, które latają i ktoś wymierzył częstotliwości jakichś ciał niebieskich planet. Nie, nie, nie. Tu chodzi cały czas o kody. Kody matematyczne, które nazywają się Saturn, nazywają się Mars i tak dalej. To są kody harmoniczne, bo wiadomo, że każda postać pojawiła się tu wedle kodu wejścia i zniknie wedle kodu wyjścia, w synchronizacji określonej, tak zwanej ziemskiej. Więc e, natomiast te obciążenia, to wszystko, co powoduje cierpienie, szeroko rozumiane cierpienie, e, bo jakby jesteśmy, do, to doświadczenie jest w obrębie cierpienia, lęku przetrwaniowego i wydobywania się z tego, z tego i szukania radości, szczęścia i, i tak dalej, tak? Bo to jest ten tutaj główny repertuar na tej scenie życia. I teraz, jeżeli im więcej jest tych programów, czyli nakładek miazmatycznych, inaczej karmicznych, inaczej obciążeń, to tym więcej jest tego nieharmonijnego przejawienia życia, czyli chorób, czyli pociągle zapętlających się losowych wydarzeń, których mamy już po dziurki w nosie albo tak, po czubek głowy. I to wszystko się wydarza według jakichś programów, które się realizują. To są cały czas lupujące się programy. I programy, których, które mamy poczucie nie mogę wyjść i ciągle się powielają dane programy. I teraz co to są programy? No to są harmoniczne, to są zakresy częstotliwości, nie? A więc jeżeli zakresy częstotliwości, to ta cała siatka meridianowa, która w oparciu o którą jest manifestacja, bo przecież um, wszystko tu się manifestuje w tym obszarze w oparciu o kody, o konstrukt informacyjny, konstrukt ego, konstrukt, według którego istnieje ten doskonała, ta doskonała forma, istnieje w naszym wyobrażeniu, ta doskonała forma życia. Jaka by nie była, ale na każdym, pod każdym względem ona jest doskonała, tyle tylko, że regularnie jest psuta poprzez zmiany harmonicznych. A zmiany harmonicznych, nakładki i wszystko to, co wpływa na krążenie tej tak zwanej energii, no bo to jest po prostu przełączenia y, wibracyjne dokonują się, to wszystko to, jeżeli im więcej jest tego zanieczyszczenia, tak jak instrument, i jeżeli trzymasz go gdzieś tam w brudnej piwnicy i na niego nałażą jakieś pająki, robale, jest niedobra atmosfera, nieodpowiednia wilgoć, jeszcze tam nikt się nim nie opiekuje, on się rozstraja, ten instrument, no to w pewnym momencie nawet najpiękniejsza harfa będzie, nie będzie nic warta, tak? Tak samo jest z człowiekiem. I teraz jeżeli człowiek jakby karmi się tym, tym pokarmem człowieka te, na tej scenie, jest oczywiście jedzenie, które już coraz bardziej jest nieorganiczne, czyli niezgodne z siatką życia, niezgodne z matrycą życia, powietrze, które jest niezgodne z wymogami tej biologii, e, wszystkie informacje, całe pole informacyjne, które dobiega nas ze wszystkich stron, ze wszystkich nadajników i wszystko ma na celu wzbudzanie lęku, złości, frustracji, oddalenia, doprowadzenia do stanu, w którym istoty są tak pogubione, że mogą tylko się odstrzelić. Tak, bo taki jest kierunek. To jest ten system, tym się karmi. Ten system nie karmi się szczęściem istot na ziemi. Bynajmniej. No ale jeżeli to wszystko jest wibracją, jeżeli odczuwasz, że pewne, powiedzmy, pewne dźwięki robią ci dobrze i możesz tego nie rozumieć, ale nie wiem, piękny śpiew, piękny śpiew jakiejś osoby, która, która ma ten głos wyćwiczony, czysty, czyli czysta harfa nastrojona, odrestaurowana, <clears throat> jest coś dalej, nie tylko słowa, nie tylko e, harmonie, które coś ci przypominają z przeszłości, ale ciało to czuje. Ta, to ciało czuje, bo to jest dźwięk, muzyka nieprzetworzona, kompletnie nieprzetworzona i to jest ta boskość, która jest przeniesiona niejako, zamanifestowana w, poprzez organi- w organice, totalnej organice, czyli w nienaruszonej matrycy życia.
To jest ten głos ludzki. Oczywiście jak tą diwę operową, która, na którą reagowało się tak wspaniale w warunkach, nie wiem, małego koncertu w małej sali, przeniesiesz te dźwięki na, na platformę Spotify, to już jest koniec. To już jest absolutnie likwidacja oddziaływania tak zwanego prozdrowotnego i harmonizującego. Więc nie wierzcie w te, w te wszystkie bajdy, że nagrane płyty albo na dyskietkach, albo na platformach streamingowych, że to ma działanie uzdrawiające. Po prostu no way, nie ma takiej możliwości. To wszystko jest już przetworzone i to jest pamięć. To oczywiście może nam budzić poczucie, o, przyjemna muzyka, o, dobry głos, ale nic poza tym, po prostu nic poza tym. Yy, I teraz yy, dlaczego ja się, ja się koncentruję oczywiście na, na dźwięku, jak go wprowadzać do siatki meridianowej i wiecie, coraz więcej, bo ja się jakby cały czas uczę, cały czas sięgam po różne źródła, które są takie zapomniane, źródła wiedzy na tematy właśnie tych no, wibracji, częstotliwości, przekazy, przekazy jakieś takie, które są już skrzętnie likwidowane z tej przestrzeni, no ale jak ktoś szuka, to zawsze znajdzie. I łączę sobie te rzeczy, które do mnie docierają, gdzieś tam łączy mi się, łączą mi się kropki i tra-, przetwarzam to niejako, ta postać, ten interfejs ziemski, przetwarza to w jakiś sposób przy pomocy tych danych ym, możliwości tego interfejsu, czyli mm, zdolności do odczuwania, interpretacji, prze, prze, przekładania tego na jakieś praktyczne metody, no bo ja w ten sposób jakby funkcjonuję. Czyli mm, również jak ktoś pyta, jakie masz dowody na coś, to ja w ogóle nie dyskutuję na ten temat, bo ja się w ogóle nie obracam w zakresie dowodów, bo wiecie, to jest tak, że ten, który ma dowody i ma tysiące publikacji opartych na innych publikacjach, to jest kopiarka, to jest copy machine. To nie jest odkrywca, ale tylko i wyłącznie za tego typu formę mm, działalności dostajesz medale, nagrody, dyplomy, mm, wyróżnienia, wyróżnienia w gremiach naukowych, ponieważ opierasz się już o fikcję istniejącą. Opierasz się o to, co zostało zaakceptowane przez system i dalej powielasz to, a więc wzmacniasz wzorce zanieczyszczone miazmatycznie. Tak to odbieram. No więc to wszystko to, co ja mówię, absolutnie nie należy do mnie, to nie jest żadna, żadna własność ani nic. Natomiast tutaj oczywiście w tej przestrzeni prawa autorskie obowiązują, bo ta przestrzeń jest taka.
Ale proszę mnie nie pytać o żadne dowody, udowadniania albo mm, porównywania do innych, którzy coś mówią, ponieważ mnie to w ogóle nie interesuje. To jest jedna rzecz, którą już od razu chciałam tutaj, um, o której chciałam powiedzieć i nie wynika to z, z wyobrażenia sobie, że jest się wszystko wierzącym, wszystko wiedzącym. To też nie jest to, też nie jest to, nie? Ym, tak, napisałaś, takie nagrania mogą mieć działanie relaksujące, to co też trochę wpływa. Yy, oczywiście, oczywiście, jeżeli my sobie włączymy muzykę, która jest relaksująca, bo jakby yy, ona przyjemnie wpływa na umysł, na umysł, tylko i wyłącznie na umysł, ale umysł ma wpływ na to, że dzieją się różne rzeczy w ciele. To wiadomo, że możemy mieć poczucie wow, fajnie, jest fajnie, ale nic więcej poza fajnie. Nic więcej poza, tem, po, poza określeniem jest mi fajnie. Albo o, dobrze. Nie ma żadnego dalej wow, bo nie może być. Czyli jakie by częstotliwości się nie nagrało, czy z, jakie są teraz w modzie, bo wiele rzeczy tutaj jest w obszarze mody, mody pewnej, to są, to jest zabawa umysłu. Natomiast wszystkie rzeczy, które się robi w przestrzeni tych dźwięków, które naturalnie się wydobywają z instrumentów typu misy, gongi, to co jest, czy kamertony, na których ja się w dużej mierze skupiam, to jest, w tym jest moc. I każdy, kto uczestniczy w dobrze uczestniczył albo uczestniczy w dobrze przeprowadzanych mm, sesjach, czy tam kąpielach dźwiękowych, każdy to z tego doświadcza. Czyli tutaj nie ma bez wyjątków. To nawet małe dzieci uspokajają się, jeżeli są, nie są na, no, głodne w tym momencie i, i obsrane. <laughs> No więc um, wracając do tych nakładek, my okazuje się, że wszystkie zapisy harmoniczne są w obszarze siatki meridianowej, tak? Bo siatka meridianowa to jest też e, harmonia, to są też wzorce harmoniczne, a więc to wszystko jest dźwięk. Wszystko jest dźwięk i nie jest nic statyczne. To są pola dźwięku i światła. Nic nie jest statyczne. Tak? I, e, i okazuje się, że siatka jest zbudowana wielowarstwowo. Jest, są e, trzy warstwy. Tak medycyna chińska to traktuje. I ja się opieram na tym paradygmacie, bo na jakimś paradygmacie trzeba się oprzeć, żeby po prostu coś złapać, jakąś kotwicę w tej przestrzeni. I są warstwy zewnętrzne tej siatki, warstwy wewnętrzne. Jeżeli ty wiesz, w jaki sposób poruszyć warstwy wewnętrzne, a więc je wyczyścić, to wtedy automatycznie czyszczą, czyścisz je poprzez um, wpuszczanie harmonicznych, które są naturalnie właściwe dla tych, dla tych przestrzeni, dla tej siatki.
I jeżeli to jest tak, jak struna w instrumencie daje zły dźwięk po uderzeniu, to ty nie musisz zdejmować z niej żadnych złych energii, to tutaj się nic nie zdejmuje, tylko po prostu wpuszcza się, tylko się ją stroi na taki dźwięk według e, jakiegoś stroika, może być kamerton, może być stroik cyfrowy. Ty, ty tak stroisz, że ta częstotliwość dominująca, już ta, ta struna staje się tą częstotliwością po wzbudzeniu. I koniec. Więc <clears throat> tutaj nie ma, no, no oczywiście nasze rozumienie umysłu jest takie, że coś trzeba wyjmować i zdejmować. Nie, trzeba się dostroić. Dostroić do częstotliwości, które są dla nas tymi, poprzez które my się manifestujemy. I wśród tych częstotliwości są Ziemię, wszystkie cykle ziemskie i księżyca. Ktoś zadał pytanie, no ale księżyc to jest taki zły, bo to jest programowanie. Trzeba pamiętać o tym, że manifestacja tego ciała jest w obszarze parametrów, które są zaprogramowane również w obrębie częstotliwości, które się nazywają księżyc. I to są te częstotliwości, poprzez które to się wyraża poprzez cykle, rytmy biologiczne. Nikt by, nikt by nie urodził żadnego dziecka w tej przestrzeni, gdyby nie był w cyklach i rytmach biologicznych. Cała biologia nie była osadzona w oparciu o rytmy właśnie z poziomu programu pod tytułem Księżyc w nowiu, w pełni i tak dalej. Wędrówki, wędrówki, że tak powiem, częstotliwości, tak zwane wędrówki. Tu nie ma żadnych wędrówek. No więc jeżeli mamy znajomość tego całego systemu i mamy znajomość, to możemy wtedy świadomie wprowadzać dźwięki, bo póki co większość ludzi macha kamertonami, a nie używa ich świadomie. A natomiast chodzi o świadome wykorzystanie kamertonów do odpowiednich punktów, gdzie ty wprowadzisz te częstotliwości, które są na danym poziomie kompatybilne z um, siatką. To jest dostrojenie do matrycy. Tak to odbieram. Także, mm, także e, jeszcze coś tu przeczytam. Mm, jakie nagra- takie nagrania mogą mieć charakter, a no tak, relaksujący, tak, Le Madame. Super Nelly, bardzo trafia, co mówisz, opisujesz. To jest fascynujące. E, e, dobrze, co my dalej mamy? E, No dobrze, więc <clears throat> tak jak mówię, w tej przestrzeni będą postaci, które się będą wyłaniać, um, um, no, jak Filip z Konopi, które nie będą nic rozumieć, a wiadomo, że formą obrony jest atak, bo jeżeli jest poczucie, jest, są, jest, jesteś taki maluczki w tej przestrzeni, taki maluczki, taki maluczki szczurek, e, e, który nic nie rozumie, ale się broni, to będziesz, będziesz gryźć, będziesz przegryzać wszystko to, czego się boisz. Więc jakby tutaj też warto sobie uświadamiać, że jeżeli ktoś kogokolwiek krytykuje, kogokolwiek, to jest ten maluczki szczurek, który nie rozumie światła, po prostu który umie tylko w szczurzych norach siedzieć i gryźć. I on coraz bardziej gryzie, jeżeli coraz więcej światła tam wchodzi, więc może on zagryźć na śmierć. I pamiętajmy o tym, że takich szczurków jest większość na ziemi, a nie tych, którzy są świat, którzy zachowali światło w sobie. No, więc tak, <clears throat> tak, to, tak to bym podsumowała, bo warto tutaj się nauczyć, naprawdę warto tu się nauczyć tak zwanej samoobrony do podstawo-, w zakresie podstawowym. Tak jak dobrze znać karate <laughs> i być trochę karate mistrzem w każdym, za, w każdym zakresie, zarówno słownym, <clears throat> jak i psychologicznie umieć, umieć grać w tę grę. I, a, a szczury najlepiej wypędzać dźwiękiem. Ale w jaki sposób? Rozświetlając całą siatkę meridianową, usuwając się, usuwając nakładki. Bo kiedy przychodzą te szczurki? Kiedy jest jakaś pożywka, jest pożywienie. Jeżeli jest chociaż troszkę pożywienia, chociaż troszkę, czyli jest to wyrażone w poczuciu, jest mi przykro, to jest tym wyrażone, to wtedy tych szczur, szczurów się będzie tutaj mnożyć, to niemiara. No, e, ja robię taką, w czerwcu robię takie spotkanie na niedużą ilość osób, e, gdzie właśnie będzie uwalnianie tych, no uwalnianie, bo to dużo powiedziane, nie uwalnianie, po prostu dostrajanie do matrycy. I, ale ja zawsze powtarzam, takich rzeczy nie robimy absolutnie nikomu, tylko i wyłącznie sobie, bo to jest wchodzenie już w linie czasowe i nie wolno, tak naprawdę, tak to odczuwam, nie wolno oddziaływać w zakresie zmiany, zaburzenia linii czasowej tutaj w tej przestrzeni. Nie ma takiego prawa. I po prostu ten, kto odczuwa, że to jest jakby metodologia taka czy inna, z którą jest poczucie rezonansu, bo to jest poczucie dużo głębsze. Nie, że ktoś powie i namówi. To w ogóle nie chodzi o to. Tu nie ma nawet co kogo namawiać. To wtedy bierze jakby odpowiedzialność we własne ręce na tym poziomie tego rozumienia i wtedy przeprowadza sobie te techniki, a potem dostraja się do zegara biologicznego regularnie. Nie raz. Nie. I nie chodzi o to, żeby do kogoś przyjść i ktoś ci to zrobi. My możemy sobie relaksacyjne jakieś działania robić, możemy sobie na poziomie biologicznym działać kamertonami, wedle zasad medycyny chińskiej, proszę bardzo, ale już jak jest kwestia dotykania się do własnych zapisów miazmatycznych, to nie wolno tego robić komuś, no i jeszcze do tego za pieniądze. Po prostu nie robi się takich rzeczy. To są prawa, które są niezapisane, ale one istnieją. Także dobrze, jakby, jak są jakieś jeszcze pytania, bo ja już muszę się